Cześć, dzień dobry, ja nazywam się Agnieszka Kolbuch-Wągiel, jestem partnerem w kancelarii IPSO LEGAL, a to jest kalendarz adwokatowy, czyli nasz projekt, który w tym roku dotyczy ochrony sygnalistów. I w związku z tym, że dzisiaj jest trzeciego grudnia, otwieramy trzecie okienko w kalendarzu adwokatowym, a w trzecim okienku mamy przedmiot zgłoszenia dokonanego przez sygnalistę. W pierwszym okienku dowiedzieliśmy się, kim jest sygnalista. Wczoraj opowiedziałam Wam o tym, kto może być sygnalistą, a dzisiaj opowiem Wam o tym, co może zgłosić sygnalista, czyli co jest przedmiotem zgłoszenia sygnalisty. I zarówno dyrektywa, jak i ustawa definiują to w ten sposób, w ten sposób, że przedmiotem zgłoszenia sygnalisty jest naruszenie prawa polegające na działaniu lub zaniechaniu, które prowadzi do naruszenia prawa, ale, albo które ma na celu obejście obowiązujących przepisów w zakresie właśnie poszczególnych dziedzin prawa wymienionych przez dyrektywę i przez naszą ustawę krajową. I wśród takich dziedzin, które są objęte tym zgłoszeniem, jest między innymi prawo zamówień publicznych, jest między innymi dyrektywa oraz polska ustawa o zapobieganiu praniu brudnych pieniędzy, są wszelkie przepisy dotyczące ochrony konsumentów, zgodności produktu z wszystkimi normami, zgodności żywności, czy też produktów żywnościowych z wszystkimi normami, które obowiązują na terenie Unii Europejskiej. Są kwestie związane z dobrostanem zwierząt, ochroną zdrowia publicznego, czy też ochroną w zakresie rynków wewnętrznych Unii Europejskiej i poszczególnych państw członkowskich. Więc mamy tutaj katalog pewnych dziedzin prawa, w których sygnalista, jeżeli zidentyfikuje dane naruszenie, no to w takim wypadku może dokonać zgłoszenia. W jakich sytuacjach natomiast sygnalista nie może dokonać zgłoszenia i co nie może być przedmiotem zgłoszenia? W pierwszej kolejności to są wszystkie, wszystkie, wszystkie dziedziny objęte ochroną informacji niejawnych, między innymi właśnie sygnalistą nie może być adwokat czy radca prawny w zakresie objętym tajemnicą adwokacką lub tajemnicą radcowską. To jest tajemnica, z której naprawdę tylko w wyjątkowych przypadkach możemy zostać zwolnieni. Wszystko, co powiedzą nam klienci, właśnie jest taką tajemnicą objęte. No i w związku z tym jakby tu w tym zakresie dyrektywa wyłącza możliwość zgłoszenia. Tak samo w przypadku tajemnicy narady sędziowskiej, ochrony informacji niejawnych, czyli takich informacji, które mają przedmiot, przymiot informacji ściśle tajnych, tajnych, Więc w takich wypadkach też sygnalista nie może takiego zgłoszenia dokonać. W sytuacji, gdy zgłoszenie dotyczy wyłącznie naruszenia interesów sygnalisty, a nie naruszenia interesu publicznego, bo tu też musimy o tym pamiętać, że zgłaszamy to naruszenie prawa, czy jakby celem, zgłasz-, celem wdrożenia dyrektywy o ochronie sygnalistów ma być ochrona szeroko pojętego interesu publicznego i takie właśnie naruszenia prawa mają godzić w interes publiczny, nie mogą godzić w interes wyłącznie sygnalisty, czyli na przykład jeżeli pracodawca popełni przestępstwo wyłącznie na szkodę sygnalisty, to w takim wypadku tutaj sygnalista może przedsięwziąć inne kroki prawne, może skorzystać z innych dróg prawnych, natomiast nie może tego dokonać w ramach zgłoszenia. Również na przykład możemy sobie wyobrazić taką sytuację, kiedy pracodawca mobbuje sygnalistę, no to w takim wypadku tutaj prawo pracy przyznaje sygnaliście pewne uprawni-, pewne uprawnienia tej osobie. No i w takim wypadku ten pracownik już nie może korzystać z kanałów wewnętrznych, ponieważ jakby jeżeli jest jedyną osobą mobbowaną, no to w takim wypadku te, te naruszenia prawa jest popełnione wyłącznie na szkodę tego pracownika. No i w związku z tym tutaj korzysta z przepisów dotyczących prawa pracy, a nie z przepisów o ustawy o ochronie sygnalistów. Taka sama sytuacja ma miejsce wtedy, kiedy na przykład dane osoby wspólnie popełniają jakieś przestępstwo, jakieś naruszenie prawa i jedna z tych osób postanawia przysłowiowo wsypać pozostałą resztę. No i wtedy taki sygnalista, który idzie i mówi, zgłasza kanałem zewnętrznym czy też wewnętrznym takie naruszenie prawa, gdzie on również brał udział w tym naruszeniu i na przykład może skorzystać z dobrowolnego, na gruncie przepisów kodeksu postępowania karnego mógłby i przepisów kodeksu karnego mógłby skorzystać z na przykład dobrowolnego poddania się karze, czy też złagodzenia kary jako osoba, która po prostu nakapowała na swoich e, współ, e, współsprawców tego przestępstwa, no to w takim wypadku ta osoba nie może mieć, e, jakby nie jest jej przyznana ochrona jako sygnaliście i w związku z tym te kanał, nie może skorzystać ze zgłoszenia w ramach kanałów zewnętrznych, wewnętrznych lub ujawnienia publicznego, tylko po prostu musi skorzystać z dróg, które są przewidziane w kodeksie postępowania karnego. To tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Widzimy się jutro i jutro otwieramy e, czwarte okienko w kalendarzu adwokatowym. Do zobaczenia do jutra.